Pokażę Wam, jak możecie się starać o bezzwrotne dofinansowania, aby otworzyć własną firmę. O takie dofinansowania mogą się starać młodzi mieszkańcy Dolnego Śląska, czyli ci, którzy nie ukończyli jeszcze 30 lat. Podstawowy warunek to to, żebyście mieli pomysł na własną firmę, chcieli ją otworzyć. 12 miesięcy przed przystąpieniem do takiego projektu, w którym udzielane są dofinansowania, nie byli zarejestrowani jako przedsiębiorcy i spełnili inne szczegółowe zasady uczestnictwa w poszczególnych projektach. Jeśli jesteście zarejestrowani jako bezrobotni w Powiatowym Urzędzie Pracy, to tam możecie się starać o takie dofinansowanie w kwocie około 20 do 30 tysięcy złotych, czyli sześciokrotność średniomiesięcznego wynagrodzenia w gospodarce. Możecie tam również liczyć na doradztwo i konsultacje związane z podjęciem działalności gospodarczej. Jeśli po prostu nie pracujecie, bo na przykład jesteście studentami studiów dziennych, ale wcześniej pracowaliście, na przykład była to praca wakacyjna i utraciliście tą pracę, to możecie się starać o takie dofinansowanie w projektach z programu Power. Link do zestawienia projektodawców i dane kontaktowe znajdziecie pod tym nagraniem. W takich projektach uzyskacie bezzwrotne dotacje na podjęcie działalności gospodarczej w kwocie 23 050 zł oraz możecie liczyć na wsparcie pomostowe, które wynosi do 2600 zł miesięcznie przez pierwszych 6 miesięcy prowadzenia firmy. Otrzymacie tam również szkolenia i doradztwo z zakresu prowadzenia działalności. Podstawowe zasady, jakie obowiązują przy ubieganiu się o takie dofinansowania, są następujące. Działalność gospodarcza musi być zarejestrowana na obszarze województwa dolnośląskiego. Wniosek o przyznanie dofinansowania musicie złożyć przed uzyskaniem wpisu do rejestru przedsiębiorców lub KRS. Dofinansowana w ten sposób działalność musi być prowadzona minimum przez 12 miesięcy i w tym czasie nie może być zawieszona. Realizator projektu może poszerzyć katalog wykluczeń. Jeśli potrzebujecie więcej informacji, uzyskacie je bezpośrednio u realizatorów projektów. Link pod opisem do nagrania lub skontaktujcie się z nami. Dolnośląski Wojewódzki Urząd Pracy.